Mm, olbrzymi idzie. O, dojść nie może. Mm, niech spiernicza. Na, na, na.
Dzień dobry serdecznie. Polskie kluby odpieprzyły kawał fantastycznej roboty.
Polska góra.
Jest naprawdę dobrze, już jest dobrze, a może być jeszcze lepiej, a nawet może być przepięknie. Ale nie rzucamy klątwy. Moje zdanie znacie. Omówimy całą kadrę Barcelony na ten sezon. Plusy, minusy, jaka jest szeroka i tak dalej, więc serdecznie zapraszam i porzucamy jakieś klątwy, no bo niestety trzeba takie przewidywania tutaj wrzucić. Klątwy, no...
Meanwhile.
Dzień dobry, pani Marino, panie Wojciechu, panie Liamie. Składam na państwa ręce serdeczne gratulacje ze względu na tę wielką chwilę, która przed momentem została ogłoszona światu. Świat wiedział, że ona nastąpi. Ale kiedy człowiek dostaje taki komunikat, to zdaje sobie sprawę tak naprawdę, jak duża to jest rzecz i że naprawdę już nie będzie tutaj kolejnego orędzia, kolejnego expose. Dajmy już sobie spokój z tymi cringe'owymi akcjami.
Natomiast, moi drodzy, F C Barcelona, analiza kadry na ten sezon, bo zakładam, że nikogo już nie kupimy, być może zarejestrujemy tych, co mamy, a do tego mam głęboką nadzieję, że nikt z tych zawodników istotnych ze składu nie zostanie sprzedany, chyba że, ale to zaraz wam powiem co i jak. Parę st- stoperów ja widzę jako Inigo Martinez i Pau Cubarsí, to jest jakby to, jak to widzę, więc jak sobie myślę o tej kadrze, to kurde, jak się uda wszystkich porejestrować, to szwagry ugotowały, moi drodzy, kadrę praktycznie kompletną. Tutaj naprawdę mówimy o detalach. No, szkoda nawet kurwa gadać, bo to niemożliwe. Ale uważam, że tak czy owak, cieszmy się. Cieszmy się, moi drodzy, jest dobrze.
Uśmiechnijcie się, brygada, hej!
Na ten moment uważam, że jest za wcześnie, bo coś tam się jeszcze może wydarzyć, nie? I jeżeli chodzi o sprzedaży ważnych zawodników, chociaż mówi się, że może nie.
One week later.
Ach, gówno. Tu my idziemy znowu. Zapraszam na oddział, bo właśnie dowiedzieliśmy się, że sprzedajemy najważniejszego obrońcę, jakiego mieliśmy w drużynie. Tfu! Oddajemy za darmo, żeby zwolniło się w finansowym fair play. Laporta. Danke! Danke, Laporta, gracias, danke! Miękkie siuśki w tym momencie. Mhm. Tutaj Legia na dziurę. Here we go. Tak patrzysz, kurde. Znam mordę. Nie w tym wypadku opuścić Barcelonę ze skutkiem natychmiastowym może Inigo Martinez.
Meanwhile.
Czy spodziewałem się, że wydarzy się to, co dzieje się w tym momencie na naszych oczach? Czy spodziewałem się, że Barcelona za chwilkę pożegna się z Inigo Martinezem, z jednym ze swoich najlepszych piłkarzy w ostatnim sezonie? Absolutnie nie. Dlaczego w ogóle Barcelona traci Inigo Martineza?
Klątwy, no kłaniam się, do zobaczenia.
On sobie radzi z emocjami, lecz nierozsądnie rzuca klątwami. Sprowadził Szczęsnego, wyrzucił Inigo, bilans klątw wynosi jeden do jednego. Weź suba daj psychologiczny kolego.